Sobie przebywają. Jednak obserwuję tu, już nawet nie ukrywają się, to już jest na zasadzie, że przyjeżdża jakaś ekipa, biorą sobie wiertnicę, wjeżdżają w takie krzaczory, wiercą dziurę i czego oni szukają, czego oni mogą chcieć. No wiadomo, że odwiert, ten, który jest w Głuszycy, jest odwiertem, który wbił się w stary poniemiecki odwiert, czyli woda geotermalna, czyli gorące źródła tu były na tym terenie już dużo wcześniej. jedenaście tych odwiertów próbnych, które zrobili, właśnie polegały na tym, że mieli odnaleźć stary poniemiecki jakiś tam szyb, szybik, nie wiem. W każdym bądź razie prawdy na pewno się nie dowiemy, bo to jest takie mataczenie, to jest takie kombinowanie, a teraz w ogóle Głuszyca jest zrujnowana przez powódź. Odwiert jest tematem, tematem drugorzędnym.
Zasoby naturalne kopaliny Dolny Śląsk stan na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Złoża surowców mineralnych. Dolny Śląsk jest jednym z najbardziej zasobnych w różnorodne surowce mineralne regionów Polski. Występuje tu większość wykorzystywanych w polskiej gospodarce kopalin. Baza zasobów surowców mineralnych województwa obejmuje surowce energetyczne, metaliczne, chemiczne, skalne oraz wody mineralne. Na Dolnym Śląsku udokumentowano ponad tysiąc złóż kopalin użytecznych, w tym czterdzieści dziewięć złóż surowców energetycznych, dwadzieścia trzy złoża surowców metalicznych, w tym trzynaście złóż rud miedzi i srebra oraz pierwiastków w nich współwystępujących, dwieście pięćdziesiąt osiem złóż kamieni łamanych i blocznych, czterysta siedemdziesiąt sześć złóż piasków i żwirów. Wśród surowców energetycznych na obszarze województwa wyróżnić należy węgiel brunatny, węgiel kamienny oraz gaz ziemny. Zasoby geologiczne węgli brunatnych na Dolnym Śląsku wynoszą ponad sześć tysięcy dwieście trzydzieści cztery miliony ton, a przemysłowe, w jedynym eksploatowanym na Dolnym Śląsku złożu Turów, dwieście osiemdziesiąt dziewięć i dwie dziesiąte miliona ton. Pomiędzy Legnicą i Lubinem zlokalizowanych jest około dwadzieścia pięć procent udokumentowanych krajowych zasobów bilansowych. Złoża węgla kamiennego w dawnym Dolnośląskim Zagłębiu Węglowym, których zasoby przemysłowe szacowane są na trzysta dwadzieścia jeden tysięcy ton, nie są wydobywane od końca lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku. Wydobycie ze złóż gazu ziemnego, zlokalizowanych w całości lub częściowo w województwie dolnośląskim, prowadzone przez Polskie Górnictwo Nafty i Gazu S A w dwa tysiące dziewiętnastym roku wyniosło pięćset pięćdziesiąt osiem i dziewięć dziesiątych metra sześciennego, a ich udział w produkcji krajowej stanowił jedenaście przecinek trzy procent. trzy. W północnej części województwa w rejonie lubińsko-głogowskim i Grodźca Złotoryi zlokalizowane są surowce metaliczne, miedź, sto procent, zasobów krajowych i towarzyszące jej srebro, dziewięćdziesiąt osiem procent zasobów krajowych. Eksploatację prowadzi K G H M Polska Miedź S A, jeden z większych producentów miedzi, zajmujący się wydobyciem i przetwórstwem cennych surowców naturalnych cztery. Z rudy odzyskiwane są także inne pierwiastki współwystępujące, cynk, kobalt, molibden, nikiel, ołów, wanad, złoto. W województwie dolnośląskim udokumentowano także licznie występujące surowce skalne, dwieście pięćdziesiąt osiem złóż kamieni łamanych i blocznych, w tym sto czterdzieści osiem magmowych, pięćdziesiąt sześć metamorficznych oraz pięćdziesiąt cztery osadowych. Ich zasoby geologiczne stanowią pięćdziesiąt jeden przecinek trzy procent zasobów krajowych, a magmowych i metamorficznych kamieni łamanych i blocznych dziewięćdziesiąt dwa przecinek dwa procent ogółu krajowych geologicznych zasobów bilansowych. Województwo dolnośląskie jest także ważnym krajowym dostawcą surowców szklarskich oraz glin ceramicznych, kamionkowych, a kopaliny takie jak gliny ceramiczne, białowypalające się, gliny ogniotrwałe, surowce kaolinowe, surowce bentonitowe, kwarc żyłowy, łupki łyszczykowe, magnezyty i surowce skaleniowe wydobywane są tylko na Dolnym Śląsku. Ważnym bogactwem Dolnego Śląska są wody lecznicze i termalne. W regionie udokumentowanych jest dwadzieścia spośród stu czterdziestu dwóch krajowych złóż wód podziemnych, w tym piętnaście objętych koncesją na eksploatację. Występują tu trzy podstawowe typy wód: szczawy, wody termalne i wody radonowe, których źródła znajdują się w Sudetach i okolicach Trzebnicy. Wody wykorzystywane są głównie w lecznictwie sanatoryjnym, uzdrowiska oraz w rozlewnictwie, rekreacji i do produkcji dwutlenku węgla, według stanu na dwa tysiące dziewiętnasty rok. W dwa tysiące dziewiętnastym roku wydobycie wyniosło dwadzieścia dziewięć tysięcy osiemset osiemdziesiąt jeden tysięcy ton rudy miedzi i srebra zawierającej czterysta czterdzieści dziewięć tysięcy ton miedzi metalicznej oraz tysiąc czterysta pięćdziesiąt pięć ton srebra. Wykorzystując obok własnych także obce koncentraty K G H M Polska Miedź S A wyprodukowało w dwa tysiące dziewiętnastym roku pięćset sześćdziesiąt pięć przecinek sześć tysięcy ton miedzi elektrolitycznej oraz trzy tysiące dwieście dwadzieścia pięć kilogramów złota. Zasoby glebowe. Na tle całego kraju Dolny Śląsk wyróżnia się bardzo korzystnymi warunkami glebowymi. Duży odsetek stanowią gleby charakteryzujące się najlepszymi pięć właściwościami do rozwoju rolnictwa.
Województwo dolnośląskie znajduje się na dwa miejscu w kraju pod względem wartości waloryzacji rolniczej przestrzeni produkcyjnej. Najlepsze warunki do prowadzenia działalności rolniczej występują w centralnej części regionu. Wysoka jakość gleb znajduje odzwierciedlenie w strukturze użytkowania terenu województwa. Użytki rolne stanowią ponad sześćdziesiąt procent wszystkich gruntów, z czego największy odsetek stanowią grunty orne. Lasy. Udział lasów w powierzchni województwa wynosi dwadzieścia dziewięć przecinek osiem procent, co jest poziomem zbliżonym do krajowego, dwadzieścia dziewięć przecinek sześć procent. Największe kompleksy leśne stanowią Bory Dolnośląskie i lasy Doliny Baryczy w północnej części regionu oraz lasy sudeckie na południu. W składzie gatunkowym drzewostanu przeważają gatunki iglaste, takie jak sosna i świerk. Spośród gatunków liściastych największym udziałem charakteryzują się dęby, buki oraz brzozy. Gospodarka Dolnego Śląska. Korzystne położenie geograficzne, powiązania komunikacyjne z Europą Zachodnią, zasoby naturalne, dobrze wykształcone kadry, liczne tereny aktywności gospodarczej oraz dbałość o promocję regionu decydują o atrakcyjności inwestycyjnej Dolnego Śląska i jego dynamicznym rozwoju. W regionie zarejestrowanych jest ponad trzysta osiemdziesiąt dwa przecinek dziewięć tysiąca podmiotów gospodarczych, czyli osiem przecinek pięć procent przedsiębiorstw w kraju, co daje regionowi pięć miejsce wśród województw. Podobnie jak w kraju, na Dolnym Śląsku przeważają mikroprzedsiębiorstwa, zatrudniające do dziewięciu osób, dziewięćdziesiąt sześć przecinek osiem procent sześć. Region znajduje się na cztery miejscu wśród województw pod względem liczby dużych i bardzo dużych przedsiębiorstw. Około siedemdziesiąt osiem przecinek cztery procent przedsiębiorstw na Dolnym Śląsku prowadzi działalność usługową, dwadzieścia przecinek cztery procent związaną z przemysłem i budownictwem, a jeden przecinek dwa procent z rolnictwem, leśnictwem, łowiectwem i rybactwem, co jest strukturą zbliżoną do krajowej. Co piąte przedsiębiorstwo zarejestrowane na Dolnym Śląsku związane jest z handlem oraz naprawą pojazdów samochodowych, dwadzieścia przecinek dwa procent podmiotów w regionie, co ósme z budownictwem, dwanaście przecinek siedem procent, co dziewiąte prowadzi działalność w zakresie obsługi rynku nieruchomości, jedenaście przecinek pięć procent, a co dziesiąte działalność profesjonalną, naukową i techniczną, dziesięć przecinek trzy procent.
Przedsiębiorstwa z wyżej wymienionych sekcji stanowią pięćdziesiąt cztery przecinek sześć procent przedsiębiorstw zarejestrowanych w regionie. Na Dolnym Śląsku wpisana jest do bazy Region największa liczba podmiotów gospodarczych związanych z obsługą rynku nieruchomości w kraju, szesnaście przecinek pięć procent tego typu podmiotów w Polsce. Region zajmuje również dwa miejsce w kraju pod względem liczby przedsiębiorstw związanych z wytwarzaniem i zaopatrywaniem w energię elektryczną, gaz, parę wodną, gorącą wodę i powietrze do układów klimatyzacyjnych, sekcja D. Na tle kraju Dolny Śląsk wyróżniają również przedsiębiorstwa związane z górnictwem rud metali, bowiem aż dwadzieścia dziewięć przecinek siedem procent z nich ma swoją siedzibę w naszym regionie, jedenaście z trzydziestu siedmiu przedsiębiorstw w kraju. W tym miejscu wymienić należy również produkcję wyrobów z pozostałych mineralnych surowców niemetalicznych, z dwanaście przecinek pięć procent udziałem w ogólnej liczbie tego typu przedsiębiorstw w kraju. Wysoki udział w rynku krajowym zajmują również przedsiębiorstwa związane z pomocą społeczną bez zakwaterowania minus trzynaście przecinek zero procent oraz działalność związaną z zatrudnieniem dziesięć przecinek dwa procent. W strukturze sektorowej gospodarki na Dolnym Śląsku przeważa więc zróżnicowane branżowo przemysł oraz wyspecjalizowane usługi, w tym w zakresie informacji i komunikacji, finansowe, obsługi rynku nieruchomości i outsourcingowe. Przemysł generuje trzydzieści dwa przecinek pięć procent uzyskiwanych przychodów ze sprzedaży, usługi czterdzieści trzy przecinek cztery procent, a handel dwadzieścia cztery przecinek jeden procent. Najważniejszą rolę w gospodarce Dolnego Śląska odgrywa eksploatacja rud miedzi i srebra w Legnicko-Głogowskim Okręgu Miedziowym. Prowadząca ją spółka K G H M Polska Miedź S A jest jednym ze światowych liderów w produkcji miedzi elektrolitycznej, srebra oraz renu. Również pod względem wydobycia węgla brunatnego województwo dolnośląskie plasuje się na wysokiej pozycji. Ilości surowca wydobywanego w kopalni Turów w gminie Bogatynia daje regionowi trzy miejsce w kraju. Dolny Śląsk to także potentat w wydobyciu kamieni drogowych i budowlanych, glin ogniotrwałych oraz kruszyw naturalnych. Dodatkowo około dziewięćdziesiąt pięć procent wszystkich zasobów magmowych i metamorficznych w Polsce znajduje się na Dolnym Śląsku.
Silnie rozwinięty jest tu sektor motoryzacyjny, elektromaszynowy i high-tech, reprezentowany między innymi przez takich inwestorów jak Motoryzacyjny minus A M, Autoliv Poland, Bosch, Bridgestone, Diversified Products Poland, Daicel Safety Systems Europe, doktor Schneider Automotive Polska, D W S Draexlmaier Wyposażenie Wnętrz Samochodowych, Faurecia, G K N Driveline, Hoerbiger Polska, Industrie Maurizio Peruzzo Comfort, Metzeler Automotive, Profile Systems Polska, N S K Steering System Europe, Pittsburgh Glass Works, Zakłady Samochodowe Jelcz, Ronal, Sanden, Manufacturing Poland, D B Meca Polska, Toyota, Volkswagen, Volvo, Voss Automotive Polska, Wabco, Bombardier Transportation, Wagony Świdnica S A Greenbrier Company S A, Elektromaszynowy minus A P, Alstom, Archimedes, Bosch, Electrolux, Fabryka Aparatury Pomiarowej Pafal, General Electric, K G H M, Zanam, L G Electronics, Siemens, Whirlpool, Electrolux minus Świdnica, Fabryka Kuchenek, Żarów, Fabryka Zmywarek, Oława, Fabryka Pralek, Hightech minus trzy M Poland, Capgemini Nearshore Center, I B M, L G, L G Electronics, Nokia Siemens Networks, Siemens, Signity, Toshiba, Unit cztery Theta. Stolica regionu to także jeden z najważniejszych ośrodków rozwoju branży internetowej, usług I T i instytucji otoczenia biznesu, siedziba oddziału Google oraz takich firm jak Amazon, McKinsey, Credit Suisse, Ernst Young, Geoban, H P, I B M, Irewna, K P I T Cummins, Mphasis, Nokia, Siemens Network, C A T, Tietoenator, U P S, Wipro i Volvo.